Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam w piątym już odcinku pod tytułem Pytanie i odpowiedź. Przechodzimy od razu do pytań. Pierwsze pytanie: jak można pogłębić wiarę? Pismo Święte podpowiada, wiara rodzi się ze słuchania, a tym, co się słyszy, jest Słowo Boże. Zatem, jeśli chcesz pogłębić swoją wiarę, czytaj, słuchaj Słowa Bożego, słuchaj kazań, słuchaj rekolekcji, słuchaj re- konferencji religijnych, oglądaj religijne filmy, czytaj prasę katolicką, strony internetowe, które mówią o sprawach wiary, słuchaj świadectw ludzi, którzy się nawrócili, którzy opowiadają, w jaki sposób się to dokonało. Miej oczy otwarte i dostrzegaj znaki Pana Boga w świecie. Przyjmuj regularnie Komunię Świętą, oczyszczaj swoją duszę w sakramencie pokuty i pojednania, uczestnicz w Eucharystii, w różnego rodzaju nabożeństwach, módl się regularnie. Myślę, że to najprościej, jak można powiedzieć, co robić, by pogłębiać swoją wiarę. Drugie pytanie. <clears throat> Mam trzydzieści pięć lat, jestem żoną, matką dwójki dzieci. Już się zgubiłam w tym wszystkim i nie wiem, jak to jest z używaniem prezerwatyw. Wcześniej stosowałam antykoncepcję hormonalną i co spowiedź, to za każdym razem inna odpowiedź. Walczę z nerwicą lękową i nie chciałabym więcej dzieci. Wiem, że nie mi o tym decydować. Jestem osobą bardzo wrażliwą i emocjonalną, przejmuję się całym światem i wszystko odchorowuję, zwłaszcza jeśli zawiodłam. Każdy kapłan co innego na ten temat. Byłam raz u takiej spowiedzi, gdzie kapłan wypytał o wszystko, wiek, sytuację życiową, a był to, że tak powiem, kapłan starej daty i on powiedział, że nie mam grzechu ciężkiego, stosując zabezpieczenia. Przez dłuższy okres nie miałam z tym problemu, a teraz temat wrócił, czy na pewno. Nie chcę zawieść Pana Boga, proszę o radę i pokierowanie mnie, abym nie zbłądziła. Droga Pani, która stawiasz to pytanie, dziękuję za jasne przedstawienie tej sprawy. Faktycznie temat nie jest łatwy, zarówno dla kobiet, mężczyzn, jak i dla nas kapłanów. W Kościele od lat toczą się w tej sprawie dyskusje, powstały odpowiednie dokumenty i na dzień dzisiejszy Kościół jasno naucza i podtrzymuje tą naukę, bo były różnego rodzaju ataki, jakieś tam prowokacje, że ktoś tam wyciągał, że a papież ten czy tamten powiedział w tym temacie właśnie prezerwatywy, że to już nie jest grzechem, że to czy tam to były pewnego rodzaju wychwytywane pojedyncze zdania, zdania wyrwane z kontekstu, na bazie których dziennikarz czy ktoś inny pisał jakieś całe artykuły.
Na chwilę obecną nauczanie Kościoła jest niezmienne w tym temacie, że antykoncepcja jest poważnie narusza, że antykoncepcja poważnie narusza naszą relację z Panem Bogiem, z Panem Bogiem, jest w poważnej materii, uderza w małżeństwo, w relację z Bogiem, dlatego jest traktowana jako grzech ciężki. I teraz, jeśli taka sytuacja się zdarzy, no po prostu idę do spowiedzi i się z tego spowiadam. Czasami ktoś by tak też chciał, żeby, nie wiem, <clears throat> tak bardzo jakoś na wagę wszystko kłaść. Czy już jest grzech ciężki, czy jeszcze grzechu ciężkiego nie ma. Z jednej strony staram się rozumieć taką postawę, natomiast nieraz ktoś mówi w ten sposób: Pan Bóg to nie jest aptekarz, więc twoja sytuacja może być diametralnie różna od sytuacji twojej koleżanki, twojego kolegi, kogoś innego. W tym małżeństwie będzie wyglądało to tak, w tym małżeństwie będzie wyglądało inaczej, ale chodzi o to, że Kościół nam podaje pewne rzeczy co do zasady. Ale zobaczcie, gdyby chodziło o sytuację, w której jest niebez-, realne niebezpieczeństwo gwałtu i na przykład kobieta widzi, że nie jest w stanie się obronić przed tym gwałtem i wręcz zachęca, czy, czy, czy prosi, błaga, żeby tenże mężczyzna użył właśnie antykoncepcji, prezerwatywy, przecież ona wtedy nie ma żadnej odpowiedzialności za to. Czy też w sytuacji zdrady małżeńskiej, kiedy mąż zdradzający żonę użyje prezerwatywy, no to można powiedzieć niejako ogranicza konsekwencje tego zła potężnego, które i tak już następuje, że on zdradza żonę. Natomiast korzystając z antykoncepcji, on jakby ogranicza jeszcze większe, gorsze skutki tego grzechu. To tak jak w przypadku kłótni, może lepiej obrazami będzie tłumaczyć. Jeśli małżonkowie się kłócą i teraz jeśli kłócą się przy rodzinie, no to właśnie ten grzech jeszcze bardziej potęguje, on rani dzieci, rani teściów, rodzeństwo. Natomiast jeśli oni do kłótni tak czy owak dojdzie, ale oni tą kłótnię przesuną w czasie, że pokłócimy się, kiedy już nie będzie nikogo z nami, no to trzeba tą postawę pochwalić, pokazać, że dobrze, że tak zrobiliście, ograniczyliście konsekwencje tego grzechu. I podobnie jest w antykoncepcji. Trzeba zobaczyć, co się z nami dzieje, jakie jest nasze nastawienie, dlaczego my to robimy, jak do tego podchodzimy. I miej świadomość, że decydując się na taki krok, robisz źle, natomiast idąc do konfesjonału, pokaż Panu Bogu i spowiednikowi, co się dzieje, jak nad tym pracujecie. Bo może, zobacz, ty przychodzisz zdołowany, do konfesjonału, że nie wiem, kolejny raz tak zrobiłam, tak zrobiłem, użyliśmy tej antykoncepcji, ale jeśli pokażesz ym, y, okoliczności, wyjaśnisz, jak to, dlaczego taką decyzję podjąłeś, może się okazać, że wręcz kapłan cię pochwali. No bo konkretny przykład, jeśli przychodzisz, załóżmy, do mnie regularnie do spowiedzi i mówisz, że w tamtym miesiącu, w jednym miesiącu spowiadałeś się z tego grzechu, że ten grzech zdarzył nam się dziesięć razy w miesiącu użycia antykoncepcji i w następnym miesiącu przyjdziesz i mówisz, że proszę księdza, no użyłam antykoncepcji trzy razy. No to ja jako spowiednik, jeśli cię regularnie spowiadam, to ja mogę, czy wręcz powinienem cię pochwalić. Zobacz, w tamtym miesiącu było dziesięć takich grzechów, teraz mamy trzy. Gratuluję, jest rozwój, pracujecie nad sobą. I, i czasem takim małżeństwom otwierają się oczy, jej, no faktycznie, no nie zauważyłem tego. No właśnie, pracujemy i może się okazać, że w przyszłym miesiącu będzie już tylko raz, a w następnym powalczycie, odnajdziecie normalne sposoby planowania swojej rodziny. Kiedy nie będzie to możliwe, to powalczycie o to, by okazać sobie miłość w inny sposób, powstrzymując się od, od współżycia. To tak jak, nie wiem, planujecie wyjazd na wakacje i nagle okazuje się, że dziecko złamało nogę. No nie możemy pojechać. Nagle okazuje się, że, że mama zachorowała. Nie możemy pojechać. Bardzo tego pragnęliśmy. Czekaliśmy na te wakacje. Wyłożyliśmy pieniądze i zdarzyła się choroba, która nas od tego powstrzymała. Dobrze, niestety musimy to przełożyć. Przekładamy na drugi miesiąc, może nawet musimy przełożyć na ferie zimowe albo nawet na przyszły rok. Ale po ludzku się z tym godzimy. Choć nas to kosztuje, boli, jest przykro. I chcę, żeby pokazać, że w małżeństwie, w tym małżeńskim współżyciu, które jest bardzo ważne i bardzo potrzebne, trzeba myśleć w podobnych kategoriach i nie kruszyć kopii, nie, nie, nie denerwować się na, na Pana Boga, na kolejnego księdza, który tak czy inaczej odpowiedział. Może teraz słuchając też mnie, masz może jakieś takie zastrzeżenia, że o, tutaj wymyśla, opowiada. Moi drodzy, patrz szeroko na życie. Sprawa małżeńskiego współżycia naprawdę nie jest najistotniejsza. Naprawdę. Kiedy przychodzą do mnie małżeństwa w kryzysie małżeńskim, zawsze jest mowa o wszystkich innych sprawach, które doprowadziły do tego kryzysu. Oczywiście rozmawiamy też o tych sprawach małżeńskiego współżycia, ale ono nie, nie jest najistotniejsze w tym wszystkim. A nam się tak czasem w małżeństwach wydaje, że, że, że no, no, no jak tu się nie będzie układało, to już wszystko się rozleci. Nie.
Więc życzę takiego dużo takiego spokoju, ufności. Jeśli sobie z czymś nie poradzę, idę do konfesjonału, oczyszczam się, proszę Pana Boga jakieś siły, pomysły, szukam rozwiązań, rozmawiam z mężem, poczytam w internecie, porozmawiam z kapłanem. Dużo spokoju. I tutaj tą kobietę, która o tym pisze, zalecam właśnie wielką ufność wobec Pana Boga, spokój, oddawanie Mu na bieżąco Panu Bogu tych spraw i uf, taką ufność, że może uda nam się, jak nie teraz, to może za jakiś czas uda nam się to przepracować, zmienić. No staramy się, szukamy rozwiązań. I to jest najcenniejsze, to jest najistotniejsze. Nie idźmy po najprostszej linii rozwiązań. Szukajmy dobrych rozwiązań, powalczmy o to. To, co jest ważne w życiu, ono musi kosztować, ono zaboli, ale później wyda dobre owoce. I też nie ulegajmy takiemu przekonaniu, że wszyscy stosują. To nieprawda. Jest bardzo dużo dobrych, pięknych małżeństw, które walczą, zmagają się, pracują nad sobą, są szczęśliwymi małżeństwami, nie korzystają z antykoncepcji. Tak jak umiem, tak jak, tak jak potrafię, odpowiadam na to pytanie. Yy, ufam, że też zostanie ono zrozumiane i przyjęte. Szczęść Boże, zapraszam do kolejnego spotkania, pytanie i odpowiedź.